Sławomir Mentzen przegrał w sądzie z przedstawicielem Polski 2050. Przypomnijmy tak pokrótce sytuację. Odbywa się ostatnio wojna dwóch Sławomirów, a Ćwik oskarżył Mentzena o naciąganie Polaków na pieniądze.
Może poseł Mentzen opowie nam, jak zebrał od Polaków 12 milionów złotych przez fundację rodzinną, żeby nie płacić podatków. Wykorzystując popularność i zaufanie Polaków, Mentzen sprzedawał akcje o wartości nominalnej 10 groszy po 36 zł każda. 360 razy więcej.
Poseł Ćwik niestety nie wie, jak działa giełda, więc stwierdził, że akcje spółki Mentzena powinny kosztować tylko 10 groszy. Wysoki Sąd uznał, że słowa posła Hołowni to tylko opinia i każdy ma prawo do jej wyrażania. Czyli jeśli ja bym powiedział, że pan Sławomir Ćwik ukradł mojej schorowanej babci 10 zł, a poza tym ma małego, <clears throat> to też byłaby tylko opinia? Takie to mamy sądy w tym naszym kraju. Oczywiście czekam na pozew, panie Ćwik. Obserwuj profil mój, czyli Polityka Siwego.